Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby dać się zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. <clears throat> Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna. Owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Pierwszy raz Wigilia nazywa się Wigilią z mieszkańcami. Przed tymi świętami dla Państwa przede wszystkim zdrowia, spokoju, tej magii świąt, aby życzliwość przy stole wigilijnym płynęła spośród Was, do rodzin, do Waszych przyjaciół, do wszystkich osób, z którymi się spotykacie. I aby ta życzliwość tych świąt przeniosła się na kolejny 2015 rok. Aby w tym 2015 roku nie dotykały Państwa żadne problemy, spełniały się Wasze wszystkie marzenia i abyśmy wspólnie rozwijali nasze miasto Skierniewice.
Spokojnych świąt, szczęśliwego nowego roku.